W kolejnym podcaście Bożej strony życia. Dzisiaj co nieco o naszej mowie. Duchu Święty chcemy Cię uwielbić kolejnym słowem, wypowiadanym po to, aby prawda mogła wyzwalać każdego, kto tego potrzebuje. Otwórz nasze serca, abyśmy mogli przyjąć wszystkie słowa korekty i zachęty, które do nas kierujesz. Niech każda nieprawość odpada od nas bezpowrotnie. Nauczaj nas Panie, jak skutecznie w Tobie wzrastać i wypełniać Twoją wolę na Twoją chwałę. Amen. Każdy z nas, kto szczerze w swoim sercu odebrał komunikat pochodzący od Boga, aby stać się uczniem Jezusa Chrystusa, rozumie, że uczniostwo to stopniowa przemiana mająca na celu uzyskanie charakteru Jezusa Chrystusa w naszych wnętrzach, tak zwanych owoców. Nasz wzrost duchowy, zupełnie tak jak rozwój człowieka, przechodzi różne etapy, począwszy od niemowlęctwa, kończąc na doskonałości Bożej, czyli Bożym sposobie myślenia, wyrażającej się w każdym aspekcie naszego życia. Wy bądźcie doskonali, jak doskonały jest Wasz Ojciec w niebie. Mateusza 5,48. List do Jakuba, trzeci rozdział od wersetu drugiego, zawiera bardzo ciekawe podsumowanie tego, jak okiełznać to, co może mocno zakłócać i niestety zahamować nasz duchowy wzrost. Jeśli ktoś nie upada w mowie, jest człowiekiem doskonałym, który też może utrzymać na wodzy całe ciało język jest małym organem lecz bardzo się przechwala jakże wielki las zapala mały ogień, język też jest ogniem i światem nieprawości język jest tak ułożony wśród naszych członków że kala całe ciało i rozpala bieg życia i jest zapalony przez ogień piekielny nikt z ludzi nie może ujarzmić języka jest to nieokiełznane zło pełne śmiercionośnego jadu, nim błogosławimy Boga i Ojca i nim przeklinamy ludzi stworzonych na podobieństwo Boga. Z tych samych ust wychodzi błogosławieństwo i przekleństwo. Tak być nie powinno, moi bracia. Czy źródło z tej samej szczeliny tryska wodą słodką i gorzką? Czy może, moi bracia, drzewo figowe rodzić oliwki albo winorośl figi? Tak też żadne źródło nie może wydać słonej i słodkiej wody. Kto wśród Was jest mądry i rozumny? Niech pokaże dobrym postępowaniem swoje uczynki z łagodnością właściwą mądrości. Mądrość, która jest z góry, jest przede wszystkim czysta, następnie pokojowo usposobiona, łagodna, ustępliwa, pełna miłosierdzia i dobrych owoców, bezstronna i nieobłudna. A owoc sprawiedliwości jest siany w pokoju przez tych, którzy czynią pokój. Jeżeli język, czyli nasze myśli mogą kalać ciało poprzez rozpalanie w nas i w innych niewłaściwych namiętności, rząd, myśli, działań i tym sposobem kreować to, co Bóg nazywa przekleństwem, to powinniśmy się mocno zastanowić, jak sprowadzać za wszelką cenę błogosławieństwo lub chociaż zacząć od tego, jak ani sobie, ani nikomu nie szkodzić. Bóg opisuje tutaj, jak w naszej mowie, myślach i tym samym w postaci. W serca ma być wyrażana Jego czystość i mądrość. Żeby zacząć, każdy uczeń Jezusa Chrystusa powinien sobie uświadomić, że jest głosem Boga i wizytówką Boga na ziemi. Nasze słowa mają ogromne znaczenie w świecie duchowym i materialnym. Są wyrazem naszego serca, myśli, czyli tego, kim jesteśmy. A nasza tożsamość znajduje się przecież już tylko w Jezusie Chrystusie. W Dniu Nowonarodzenia staliśmy się uczestnikami Nowego Przymierza. A zatem przestaliśmy żyć starym życiem i żyjemy już tylko dla Boga i powołania, które dla nas przygotował. To jest całkiem nowa tożsamość, w której nie ma miejsca na oszczerstwa i plotki, jest za to miejsce na pielęgnowanie i troszczenie się o siebie nawzajem. Boża Mowa to, jak widzimy, przede wszystkim Mowa czysta, czyli taka, która nieustannie błogosławi wszystkich wokół i przynosi tym samym tylko życie, czyste, słodkie źródło. Dlatego, że Bóg chce, aby każdy był zbawiony. Przecież oddał za nas wszystkich życie swojego Syna Jezusa Chrystusa. To bardzo cenna ofiara, która jest też zapłatą za każdy grzech każdego człowieka na tej ziemi. Tak wielka jest dobroć Boga, że zdjął z nas jarzmo niewoli grzechu, i chce, aby każdy uwierzył w moc tej ofiary, nie chce, aby ludzie ginęli. Obfite nasycenie może pochodzić jedynie z czystego źródła, z takiego źródła ludzie chcą. Pić, wracają po coraz więcej, bo tylko taka woda prawdziwie zaspokaja pragnienie każdego człowieka, który pragnie żyć już tylko w bliskości z Bogiem, bo ma pewność, że od Boga pochodzi, a przez to w bliskości z innymi tego samego ducha. Mowa ucznia Jezusa jest także zawsze pokojowo usposobiona i łagodna, a więc nacechowana wyraźnie odczuwalną życzliwością i dobrymi intencjami, nawet podczas trudnych rozmów, takich jak napomnienie, korekta czy uwaga. Ustępliwa, gdy trzeba, bo spory, niesnaski, kłótnie potrafią bardzo szybko się rozwijać i prowadzić do podziałów, plotkarstwa i niestety oziębnięcia miłości, Agape. A to droga do niepotrzebnego zanieczyszczania serca i uwalniania śmiercionośnego jadu swoją mową, a tak być przecież nie może. Wiem, jak często wydaje nam się, że gdy będziemy dochodzić do niestety swojej racji, a nie Bożej, zwłaszcza gdy faktycznie zgadza się z prawdą ze Słowa Bożego, to ustrzyżemy brata przed potknięciem. Nic bardziej mylnego. Skoro brat nie przyjmuje pouczenia od samego Ducha Świętego w swoim wnętrzu, to może ten upór brata może zostać złamany jedynie upadkiem, żeby sam stwierdził, że to coś nie przynosi mu korzyści, a szkodę. A pan przecież i tak go podniesie, to jego obietnica. Pamiętajmy, że miłość nigdy nie ustaje. Przyjmijmy wtedy takiego brata, jak gdyby nigdy nic, na przykład z ewentualnym zapytaniem, czy chce porozmawiać o tym, co się stało. Każdy może się potknąć. Słowa typu: A nie mówiłem, są pychą, złośliwości również. Miłość pociesza i zachęca do dalszych zmagań. Jesteśmy usprawiedliwieni z Bożej łaski, nie z uczynków, więc dla nas nie ma innego powodu do chluby, jak tylko chlubić się naszym Panem Jezusem Chrystusem. Jego dziełem. A miłość, jego miłość zakrywa wiele grzechów, tak u Twojego brata, siostry, jak i u Ciebie w oczach Boga. Pamiętajmy o tym. Postawa i mowa pełna miłosierdzia to domena Boga, który przecież sam nazywa się miłością. Jacy my jesteśmy dla ludzi, tak Bóg może być doświadczalny przez nas i odwrotnie. To na jakim etapie oczyszczenia serca jesteśmy, będzie wpływać na ludzi wokół. On kieruje się współczuciem dokładnie takim, jakie widzimy wobec syna marnotrawnego. To współczucie pozwala nam nie oceniać po pozorach i powstrzymywać się od osądu. Bóg jako dobry ojciec wie, że co ludzie sieją, to zbierają i chociaż często jest to grzech i śmierć, to jego sposób edukowania nas obejmuje raczej wskazywanie nam tego, co przyniesie nam i innym błogosławieństwo i zniechęcanie nas do sprowadzania na siebie i innych przekleństwa. Jest napisane, że Duch Święty przekonuje o grzechu, sprawiedliwości i o sądzie, a nie chłodno informuje, lub natarczywie strofuje, w doskonałej miłości i w doskonałej mowie Boga miłości nie ma lęku. Bóg nie wzbudza w nas i w innych przez nas lęku. On pragnie raczej, abyśmy bali się wiecznego zatracenia z powodu tarzania się w uczynkach ciemności. To na tym polega bojaźń Boża. Mamy bać się miejsca oddzielenia od niego i robić już teraz wszystko, by żyć z nim w jedności i nie zbaczać. Taki język wyrozumiałości i współczucia dla naszych słabości, z którymi jeszcze sobie nie radzimy, brzmi: powinieneś, a nie musisz spróbuj tego, a nie masz to zrobić. Takie małe detale mają ogromny wpływ na odbiór słowa i przyjmowanie. Mówię to w kontekście naszej komunikacji z innymi. Co do uległości wobec siebie nawzajem wspomnę za chwilę. Jeżeli Duch Święty używa bardziej surowych metod, to tylko dlatego, że go nie słuchamy i wciąż mamy w sobie ukrytego buntownika. Bunt jest przeciwnikiem posłuszeństwa. To do nas należy każdego dnia decyzja, czy wybieramy śmierć, czy życie. Wybierajmy mądrze, ponieważ sam Bóg mówi stanowczo: Wybierz życie, abyś żył. Skoro Bóg w Jezusie Chrystusie daje nam moc do opanowania naszego języka, to uważam, że należy z tego korzystać codziennie, odnawiać się w tym przekonaniu, że On daje nam do tego moc. Wkładać ogromną troskę w to, co mówimy, w jaki sposób mówimy i do kogo mówimy. Naszym zadaniem jest niszczyć dzieła diabła, a nie je tworzyć czy wspierać. Dziełem diabła od Edenu było nakłanianie człowieka do wszystkiego, co sprowadzało na niego przekleństwo. Wiara w to, co niewłaściwe, wynika z rozmyślania i mówienia o tym, co niewłaściwe. Gdy taka wiara pocznie, rodzi tylko śmierć. Wskazuje na to nawet budowa naszego mózgu. Aby wyrobić sobie jakikolwiek nawyk, wystarczy dzień po dniu go powtarzać, a po kilku tygodniach w naszym mózgu tworzą się odpowiednie, stałe połączenia neuronowe. To jest neuroplastyczność mózgu. Dzięki temu możemy przejść ze śmierci do życia. Tak, niestety, też przeciwnik buduje i utrzymuje w nas swoje mentalne twierdze. Właściwie po Nowonarodzeniu sami to sobie robimy, akceptując jego kłamstwa. Te warownie mogą być skutecznie usunięte jedynie przez słowa Boga, które będziemy przyjmować z wiarą i budować tym samym coraz bardziej stabilną świątynię dla Ducha Świętego. Jakkolwiek nieosiągalne teraz wydawałyby nam się te właściwe wzorce, o których mówi Bóg, z pomocą Ducha Świętego dzień po dniu, wykonując Jego wskazówki, możemy być przeprowadzani przez transformację myślenia, która zdecydowanie wyjdzie nam na dobre. Niewłaściwe połączenia, łączenia neuronowe mogą już dzisiaj być zastępowane tymi nowymi, już zdrowymi, jeżeli będziemy pielęgnować w umysłach to co poleca Bóg, jego słowo. Tylko błogosławieństwo dla innych i dla nas. W ten sposób będzie też kształtowana Twoja coraz bardziej silna wola, a ta może zmienić się w całkowite posłuszeństwo duchowi świętemu. Wola jest jak mięsień. Gdy zaczynasz dyscyplinować, trenować wolę już w małych czynnościach i w myślach, z upływem czasu sam zobaczysz, że zaczyna Ci to coraz skuteczniej wychodzić. Twoja wola będzie stawać się coraz silniejsza. A przez to, jeśli chcesz, coraz bardziej poddana woli Boga Ojca. Dzięki determinacji w odzyskiwaniu trzeźwości myślenia, poznajemy Jego wolę objawioną w słowie Bożym. Nasza istota może za nim coraz wierniej podążać. Bóg daje nam wszystkim wolną wolę, w której mamy stawiać się w pozycji syna, który słucha i wypełnia wolę Boga z miłości do niego, a nie w roli ojca, sędziego, stwórcy, ustawodawcy tego, co najlepsze, chełpiąc. Się ze swoich uczynków przed Bogiem i ludźmi, starając się nawet pozyskiwać w ten sposób miłość i uznanie Boga i ludzi. Jezus opisywany w Biblii jest jako cichy i pokornego serca. To dlatego Bóg wspomina o bezstronności i braku obłudy. Jeżeli nasze podejście do ludzi będzie nacechowane dominowaniem nad innymi i będziemy wykorzystywać innych do osiągania swoich celów, zamiast w szczerości pragnąć tylko tego, co dobre, sprawiedliwe, zbawienne, dla każdego człowieka, to miłość Agape pochodząca od Boga nie będzie miała jak rozwijać naszego charakteru. To dlatego mamy czynić to, co widzimy u Boga na wzór Jezusa Chrystusa. To będzie błogosławić innych. I nas. Miłość Boga to miłość działająca zdecydowanie i nienachalnie zarazem. Ona wie, że tylko działając w określony sposób wyznaczony przez Boga, czyli tylko z pozycji miłości i tylko z pozycji uniżenia, Duch Święty będzie wyzwalał swoją moc na chwałę Boga. Każdy pragnie miłości, ale nie każdy potrafi ją odpowiednio zdefiniować. Dlatego Bóg zostawił nam swoje słowo. Przez nie i bliską relację z Nim możemy nauczyć się przyjmować miłość Boga do nas. Bądź kochany, potem kochaj. To dla chęci odczuwania dobrostanu ludzie szukają zaspokojenia i bezpieczeństwa w tym, co widzą i doświadczają na tym świecie. A Królestwo Boże przecież nie pochodzi z tego świata. Tylko miłość Agapę, pochodząca od Boga, w pełni zaspokaja. Postarajmy się więc zawsze szukać tego, co w górze, co jest wieczne, a doświadczymy jej w całej pełni i będziemy ją wyrażać i dawać także dobre słowa ludziom, wokół, bez względu na okoliczności. W objawieniu cierpliwości, łagodności, świętości, będziemy wyrażać serce Boga. Jestem przekonana, że Bóg bardzo tego pragnie. Umiłowani, jeśli Bóg tak nas umiłował, to i my powinniśmy się wzajemnie miłować. 1. Jana 11. I na koniec jeszcze kilka inspirujących cytatów. Droga życia dla mądrego jest w górze, aby uniknął głębokiego piekła. Księga przysłów 15,24. Łagodna odpowiedź uśmierza zapalczywość, a przykre słowa wzniecają gniew. Księga przysłów 15,1. Zdrowy język jest drzewem życia, a jego przewrotność jest zniszczeniem dla ducha. Księga przysłów 15,4. Dobry człowiek wydobywa z dobrego skarbca serca dobre rzeczy, a zły człowiek wydobywa ze złego skarbca złe rzeczy. Ale mówię wam, że z każdego bezużytecznego słowa, które wypowiedzą ludzie, zdadzą sprawę w dzień sądu, bo na podstawie Twoich słów będziesz usprawiedliwiony i na podstawie Twoich słów będziesz potępiony. Ewangelia Mateusza 12, 35-37. Lecz to ziarno, które padło na dobrą ziemię, to są ci, którzy szczerymi, Dobrymi sercami usłyszeli słowo i zachowują je, i wydają owoc w cierpliwości. Nikt zapaliwszy świece, nie nakrywa jej naczyniem i nie stawia pod łóżkiem, ale na świeczniku, aby ci, którzy wchodzą, widzieli światło. Ewangelia Łukasza 8:15-16. Myśli sprawiedliwych są prawe, a rady niegodziwych zdradliwe. Słowa niegodziwych czyhają na krew, lecz usta prawych ocalą ich. Zły zostaje usidlony przez grzech swoich warg, a sprawiedliwy wyjdzie z ucisku. Człowiek nasyci się dobrem z owocu swoich ust, a za dzieła swoich rąk otrzyma zapłatę. Znajdzie się taki, którego słowa są jak miecz przeszywający, lecz język mądrych jest lekarstwem. Na ścieżce sprawiedliwości jest życie, na jej drodze nie ma śmierci. Księga Przysłów 12, wersety 5, 6, 13, 14, 18, 28. Mówiła Natalia, Boża strona życia.